Hej, hej, siemanko, tu vroeN. Słuchajcie, a dobra, od razu tu wystartuję. Generalnie skończyłem, poprzedni film skończył się na wyniku 3-1 dla mnie. Gram nareszcie Magiem, fuck yeah, to jest sukces. No i co? No i powiem wam tak, deck wygląda bardzo ciekawie, bardzo mi się podoba. Chociażby ze względu na 3 Flame Strike'i, na 2 Blizzardy, na 3 Water Elementale i 2 Polimorfy. O, od co? Jeszcze Fireball tam nawet jest. Okej, brakuje Pyroblasta, Finishera. Mag versus Mag, o kurde. Ale poza tym jest okej, ten deczek. Dobra, i zobaczmy, co my tu mamy. Jako drugi jest Glut, dobrze. Harvest Golem, Silver Moon Guardian. Dobra, będzie taka łapa. I like it. Fyty, fyty. I co my tu mamy? A, Mirror's Image. Image. No proszę. Wypadałoby wrzucić coś, co ma dużo ataku. No to na razie na tym koniec. No Jezu, dużo punktów życia i 2 ataku. Dlaczego? Dlatego, żeby on mi tego nie zabił za szybko. Hop. 2 many. No to ja wrzucę sobie Harvest Golema i na tym koniec na razie. Jak mi się poszczęści, to zdążę nawet oba te taunty zdjąć. Ha! Kobrę na niego? As you wish. I jedziemy. Hop. A następnie strzelam mu w gnojka. Koniec rundy. Badumc. No i co? Zabija mi mojego ziomeczka, a na jego miejsce pojawia się drugi, którego zastrzeli najprawdopodobniej. No, to było do przewidzenia. Tak samo jak ja teraz zastrzelę jego <laughs> kobrę. Auf Wiedersehen, kobro. I wrzucę gluta. Natomiast mój Worgen atakuje stworka z prowokacją. No i wyszło właściwie na moje, tak mi się zdaje. 5 many tu zacznę się teraz bawić, bo tu parę stworków fajnych jest. No, to było do przewidzenia. Okej. I Worgen, super. No to ja mogę sobie wrzucić na przykład... O, jest sekret! Nareszcie, ale ja sobie wrzucę Water Elementala. Dziękuję. Jest jeszcze drugi, także luzik. Tylko cholera wie, ile on ma różnego rodzaju removali. Ile on ma w ogóle ich przy sobie i tak dalej. O, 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 Polymorph? Fireball. Dobrze, no to Fireball. I zapnie mnie za 2. Wow. Mad Bomber. Bardzo dobrze. No, kurwa. Nie przeginasz pały?
Okej, no to ja mam teraz 6 many, więc za 4 many wrzucam Silvermoon Guardiana i strzelam za 1 w Mad Bombera. Dziękuję. Co prawda on teraz może tego skontrować, no jasne, bo to mag, nie? Magi są... Kurde, bądźmy szczerzy, no mag to jest przegięta trochę klasa. Ten jeden damage'a, nie? A tu tyle, ile... Tu właśnie, ściąga na przykład tarczę, nie? Chociażby. No po prostu jest tak denerwujące. 7 many, tak? No to ja sobie mogę wrzucić za 6 Lorda Areny. Łup. I dziękuję. Tak, widzę, szybka rozgrywka. Tutaj tak zapieprzamy z tymi kartami, właściwie co tura to od razu się coś wrzuca. No. I za dwa jeszcze, znaczy za dwa many, tak, Fire Blast. Kurwa. Frost Elemental. Dobra, trzeba będzie za chwilkę Mirror Eternity rzucić. A na razie tak, ok, zacznę od Arcane Intellectu. Wybiorę sobie dwie karty. Jest Worgen, jest drugi Blizzard. No i co? Mogę rzucić Water Elementala, ale on mi go zabije w następnej turze. 5 many, 5 many, 5 many. Dobra, nie ma wyjścia. Jest Water Elemental i na tym na razie koniec. Badumc. Tak, kosztował 6 many, to mi brakło. Arcane Intellect, no widzę też. Kończą się opcje.
I hope you like my invention.
Potrzebuję tutaj, żeby troszkę nawrzucał tych stworów, bo ja mu chętnie przejadę tam Flame Strike'iem na przykład, nie? Albo Blizzardem w tym momencie. Tylko przydałoby się, żeby coś tam jeszcze dorzucił. O! Proszę bardzo. I mój ruch. 9 many, tak? 6, 8 many. No, 8 many. Posprzątany stół przeciwnika. Koniec rundy. Ja tu mam jeszcze jeden Blizzard, jeszcze Flame Strike, także spoko luz. Don't worry. Będzie dobrze.
We have many secrets.
O, Kirin Tor Mage. I bez sekretu. No dobrze. And that's all. Ok. O. No to tak. Mam 10 many. Więc myślę, że można sobie trochę poszaleć. Za 10 many to ja mogę zrobić tak. Archmage'a wrzucić. Jeszcze 4 many. I za te 4 many mogę sobie wrzucić Mirror Eternity i tyle. Mogę rzucić Gluta, mogę rzucić Dalaran Mage'a. Dalaran Mage na razie nie jest mi bardzo potrzebny, zwłaszcza że Flame Strike i Dalaran Mage mogę rzucić w jednej rundzie, więc myślę, że Mirror Eternity będzie fajnym wyjściem i na tym koniec. Op. No i co teraz?
Coś wielkiego. Rzuć mi jakiegoś dużego stwora. No dobrze, to będę miał 4-4. Ogra ze spell powerem. Sponio. Blizzard. 3 damage'a i zamrażam. No. No okej. 7 damage'a. Jakby go tu załatwić? Bo tak, tu jest 7, mogę zrobić mu 8 damage'a albo 6 po wszystkich minionkach, ale ma jednego, to bez sensu. Więc ja myślę, że wrzucę sobie teraz parę stworków. Hop. Hop. 5 many. Jeszcze 3 z Dalaran Mage'a. No to jeszcze 3 z Dalaran Mage'a i zostanie mi 2 many, którym mogę mu strzelić ogra. No i teraz uwaga, będzie Flame Strike, czy nie będzie Flame Strike'a? No kurwa, jest! A jakżeby inaczej? Ach, granie kurwa versus mag, naprawdę. Kolejny Blizzard. No ja będę napierdalał po dwa w niego, no bo co mu inaczej, innego zrobię. Szkoda mi Blizzarda na jedną jednostkę, nie? Ech, kurwa. O, no i od razu lepiej.
Let the pain speak to me.
O, dobra, no. Jeszcze sobie zdrołuj kartę, no i idealnie. No to co? No to Blizzard. Pach, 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 pach. 5, 5 i ja sobie dołożę jeszcze Water Elementala. I na tym koniec. Za chwilkę mogę mu ściągnąć tego Berserkera, kurwa, fireballem i niech w pizdu idzie. No. Strzelaj sobie, strzelaj.
Pass me that arclight spanner.
No, o, za jeden many. A, zamrozisz mi go, chuju. No dobrze. Co prawda przydałby się Flame Strike. O, jest Polymorph. Znaczy, jeszcze jednego mam Flame Strike'a. Dobra, no to wyjazd w pizdu z obydwoma. I strzelam w niego prosto. Hop, koniec rundy. I co? To jest pewnie też Mirror's Eternity. To samo co ja, czyli tworzy kopię. Oh, nice.
Ready, sir.
For the crusade!
To smutne, ale i tak mam na to kontrę. No okej. 10 many. No to tak. Za 2 many. Hop. I za 6 many. Jedziemy po wszystkim.
A potem, no, hop, dobijam. No trudno, mój Water Elemental też padnie w pizdu zaraz, no ale czegoż się nie robi. Raptor.
Let the pain
Acolyte of Pain, kolejny, <laughs> kurwa. I dobijam mojego Elementala. No cóż, to było do przewidzenia. No okej, to ja wrzucam Kirin Tor Mage'a i wrzucam Harvest Golema, a potem strzelam...
We have many secrets.
O! Copy of it.
We have many secrets.
Pach, jeden damage'a, koniec rundy. No nie podoba mi się to, bardzo mi się to nie podoba. Bo gość tutaj no, ma za dużo punktów życia i tak naprawdę obaj mamy teraz po dwie karty i tak niefajnie się robi. No tak, sobie będzie drawował karty Kutaswis, a ja jestem w dupie.
Wanna blow something up?
Po swoich, dobrze, raz, o.
I'm almost out of cards.
Dwa, dobrze, drawuj karty, suko.
Cards.
I teraz tylko go przetrzymać. No.
Your magic shall not.
Silence, a ty chuju. Dobrze, no i teraz go trzeba w jakiś sposób przetrzymać. Ile mam jeszcze kart? Jeszcze 7. Ok. Wrzucę sobie stworka, dobiję mu Kirin Tor Mage'a. I jakby go tu teraz spolimorfować mu, to ma jeszcze 3 karty. Cholera wie, co tam czai. Polimorf może nie, może mu z Fireballa przysadzę. A, pieprzyć to. Łup, rysyrzy. Koniec. Teraz obaj mamy po stworku, a on zaczyna zbierać damage. I to jest to, co lubię. Ma tylko 3 karty i na tym koniec. O, no i właśnie. Na przykład na to trzymałem polimorfa. Łup. I jeszcze jeden we mnie. Dobrze. Bardzo dobrze. Polimorf. I żegnamy. I żegnamy też Mad Bombera. I na tym koniec. I on już dostaje 2 damage'a. Ha, ha, ha. Jeszcze troszkę, jeszcze tylko troszkę. Mana Wyrm, dobra i
None.
Black Knight, dobrze. No i gość jest teraz bez kart, więc będzie do mnie strzelał po 1. A ja robię Flame Strike i dziękuję mu bardzo. Fru. I dobijamy Knighta. Do widzenia. I 3 damage'a. Jak ja to wygram, mam 10 tur.
Well played. You win this.
Mam 10 tur, zanim mnie zastrzeli. No więc właśnie. Kaboom! Kurwa, Mag versus Mag. I am the best one. Dziękuję bardzo. O, jeszcze dostałem złotą Frostnowę. Jak pięknie. Hahaha. No, gość ostro cisnął, przyznaję, i naprawdę nie liczyłem na zwycięstwo, ale jak doszło już do tego, to o, i jeszcze dostaję questa nareszcie. Hunter or Mage. Pięknie. Bardzo dobrze. Szkoda, że nie kurwa rundę wcześniej, ale jest 4-1 i jedziemy dalej. Coś spieprzyli z tymi daily questami. Nie dość, że już nie da się zamieniać questów. Przez jakiś czas w ogóle jak się chciało zamienić, to usuwało. To było troszkę niefajne. Znaczy raz się na to nadziałem i stwierdziłem, że sprawdzę u kogoś innego. Kumpel zmienił i stało mu się to samo. Więc stwierdziłem, że wina leży po ich stronie. A po drugie teraz jakoś tak o dziwnej porze. Trzeba rozegrać grę i dopiero się ten quest pojawia, więc...
You asked for it.
Okej, ale przejdźmy do drugiej gry. Dobra. Myślę, że to jest całkiem fajna startowa ręka. Jak najbardziej można z nią zostać. No i co? Gość, widzę, wymienił wszystkie karty. Jest i jego ruch. No. Mój ruch. Dobrze. No to ja zacznę sobie od wrzucenia za dwa many Amani Berserkera. Hehehe. A dlaczego tak? No dlatego, że teraz mam dość elastycznie ułożone wszystko. To znaczy, jeżeli postawi jakiś konkretny, zależy jaki totem postawi, 0,2 z tankiem. Spoko. No to ja mogę sobie wrzucić teraz gluta za dwa many, a zabić mu ten totem. Jeżeli wrzuciłby totem 1-1, to ustrzeliłbym mu totem z Fireblasta. Jeżeli nie zrobiłby nic, to bym sobie strzelił z Fireblasta w Amani Berserkera i pieprznął mu za 5. Co zresztą mam zamiar zrobić za chwilkę. Bo gość, widzę, stawia totem. Po raz kolejny ten z tauntem. Spoko. Jeszcze ma jeden many, więc w sumie może coś tu zrobić. O! Nie. Jednak nie. No dobrze. To ja za 3 many zrobię tak, jak mówiłem. Skasuję mu totem, a potem strzelę sobie w Berserkera i walnę mu za 5. Jestem niby jeden many tutaj w plecy, ale spoko, bo tutaj za 4 jest Silver Moon Guardian. Thank you. Są jeszcze dwa Harvest Golemy. Uuu, nice. No i został z powrotem 2-1. Trudno. No więc ja wrzucę sobie Harvest Golema i wjadę za kolejne 5 prosto w jego bohatera. Nie ma sensu robić tego jakoś inaczej, bo ma tu panterę, która jest ukryta. Normalnie Berserker by się poświęcił i panterę wziął i zabił. O, jest i glut.
Dobrze, jest i totem. Jaki? Spell power. Spoko. Aha, i gość jedzie prosto we mnie. Okej, no to teraz w takim razie mam, jakby to ładnie rozegrać. Więc tak, Berserker zabija Panterę, żegnam. Golem zabija Gluta, a Glut zabija totem. I mam jeszcze 5 many. Za te 5 many wrzucę sobie Water Elementala i na tym koniec mojego ruchu. Właściwie zostało 20 hapsów, teraz go będę zamrażał, no chyba że mi zheksuje. Nie, on stawia kolejny totem. Albo nie ma czym grać, albo tu jakieś wombo combo się czai i potrzebuje jednostek. Także ja muszę mu te jednostki kasować. Muszę mu je zabijać, dlatego że no Bloodlust chociażby. O, no to już widzę dwóch moich ginie. Trudno, ale jest mój ruch. 6 many. Za 6 many to tak. Po pierwsze, za 2 many zabijam ten totem. On ginie, zostaje 4 many. I za 4 many myślę, że wrzucę Silver Moon Guardiana, a następnie po prostu zamrożę bohatera przeciwnika. Uhu. No, nie jest to zbyt pasjonująca gra, ponieważ od początku mam przewagę. Ja od początku tą przewagę utrzymuję i nie daję mu za bardzo grać. Czy staram się, no tak, no typowa kontrolka. Teraz widzicie Flame Strike, więc jeżeli tu nawrzucę jakiś jednostek, bo czemu by nie? Prawda, mana go trochę trzyma, no ale trudno. To ja Flame Strike'em rozjadę mu to wszystko. Że, no, kolejny totem. Kolejny raz tank. To mu się troszkę poszczęściło, no i co to będzie? O, Emperor Cobra. Czyli wypadałoby mu tą kobrę zabić w jakiś sposób. Mam 7 many. No tak, Flame Strike'a szkoda. Szkoda Flame Strike'a na taką sytuację, więc dobiorę sobie 3 karty. Jest Blizzard, nie rzucę go i River Crocolisk. Mam jeszcze 4 many. No dobra, zróbmy tak. Zabijam mu jedną jednostkę, drugą. No niestety, trzeba poświęcić na kobrę. Puf. A, mogę sobie wrzucić kolejnego Water Elementala i tak też zrobię. Mogłem też wrzucić na przykład Krokoliska i strzelić za jeden w niego, no ale to jeden damage'a jakoś tak nie za bardzo jest mi potrzebny. River Crocolisk taki przeciętniak, a mając skubańca, no, Silence, jeden damage'a, no dobrze. Myślę, że jakoś przeżyję. Uuu, nice. No dobrze, no to co? Polimorfem? Polimorfem gnoja. Puf. Za 8 many, za 4 many, 6 many i 8 many River Crocolisk, a ja za 3 prosto w bohatera. Łup. No tak jak mówię, staram się nie dać mu tej przewagi, bo gość w tym momencie mógłby na przykład rzucić sobie Wind Fury i Bloodlust na jednego stworka. No i z tamtego gościa dostałby 18 damage'a by mi wbił w jednej rundzie. Także to nie ma co.
Wow. Takie wiksy. No dobrze, a co ja tutaj mam? No i policzmy. Mogę mu wszystkich zamrozić. I to chyba będzie spoko. I jeszcze 3 damage'a sobie dołożę. Hop. I zamrożę mu wszystko. Pach, pach, pach. Mam jeszcze jednego Blizzarda, więc się tak bardzo tym nie przejmuję. Enrage włączony. A na wszelki wypadek mu go dobiję. I ja oczywiście biję prosto w bohatera, znaczy krokoliskiem. Ile tu damage'a mam na stole teraz? 6. No to nie za wiele. O, proszę, Warden. I jeszcze totem. Leczący. Ciekawe. No ja mam 6 damage'a, 7 wziąwszy pod uwagę mój power. Przejechać mu 5 po wszystkich? Nie widzę sensu, serio. Dlatego wrzucę sobie Harvest Golema i wrzucę sobie Gluta. I zostanie mi 5 many. No i za te 5 many hop, hop i jeszcze jeden i padł Warden. Na tym koniec. Ile teraz mam damage'a? 5, 6, 9, 11. No to 12 damage'a jest. Dobra, raczej to będzie koniec. Dlatego, że musiałby wrzucić coś naprawdę grubego. Jak tak patrzę, to on chyba tutaj nic grubego nie ma. O, 6 many, no to może tu poczarować. No, ale to mu nic nie da. Sea Giant. No, ale to wciąż jest niewystarczające. Dlatego, że 3 damage'a, 5 damage'a, 6 damage'a, 8 damage'a, 11, 12. Idealnie. Hop, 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 hop. A wiecie co, jeszcze mu przejadę Flame Strike'iem? A dobra, pieprzyć. Łup. Well played. No i proszę bardzo, to jest właśnie gra na arenie, nie jakieś pieprzenie się warlockami, nie warlockami, tylko jadę i w tym momencie jest już, uwaga, 5-1. I to mi się właśnie podoba. Okej, dobra, dzięki, że dotrwaliście do samego końca. To jest, tak jak mówię, właśnie koniec odcinka trzeciego. Tak, to jest koniec odcinka trzeciego. Także zapraszam was oczywiście do komentowania, lajkowania, subowania. Zapraszam was na Facebooka, a mnie możecie usłyszeć w kolejnym odcinku już niedługo. Strzałeczka, hej!